To jest chyba najdziwniejszy mecz, który ja przeżywałem i to jeszcze miałem okazję na boisku dzisiaj być przez jakiś tam czas. No naprawdę był dziwny mecz, no roller coaster. Zaczęliśmy dość niepewnie, potem Nysa nam odjechała, ale jednak zdołaliśmy wrócić, ale nie zamknęliśmy tego seta. W drugim secie podobnie, odjazd Nysy, my dojechaliśmy, potem oni nas przeskoczyli. Trzeci set zaczęliśmy katastrofalnie, chyba 13-7, już kibice pewnie wychodzili z hali, a wróciliśmy. Wygraliśmy trzeciego seta, to jednak czwarty też gdzieś tam równo, równo, końcówkę przegrywamy. I dzięki zagrywce Łukasza Kozuba no, po prostu wyciągnął nas za uszy spod wody, bo już tonęliśmy. I też wyciągnięty ten set gdzieś tam <laughs> naprawdę z kapelusza. Tiebreak już powiedzmy, to był chyba jedyny set, w którym to rywal gonił, a nie my. I jedyny set, który dzisiaj był taki, powiedziałbym, spokojny i tak jak pewnie wszyscy się spodziewali, że to spotkanie będzie wyglądało. No niestety tak nie wyglądało, ale mimo wszystko jestem szczęśliwy, jestem dumny z drużyny, że przy naszej gorszej dyspozycji byliśmy w stanie wrócić i byliśmy w stanie to spotkanie wygrać. No tak ktoś wyszedł, no to niech żałuje. Ja się cieszę, że naprawdę to, że pokazaliśmy charakter, bo to jest ciężki mecz. Wiem, że wszyscy liczyli, że będzie 3-0, nie przyjechał lider drużyny z Nysy, nie przyjechał Michał Gierżot. My gdzieś może tego nie wykorzystaliśmy na pewno na początku, ale mimo wszystko pokazaliśmy charakter i ten mecz wygraliśmy, bo oczywiście wszyscy liczyli na 3 punkty. Ja też liczyłem na 3 punkty, miałem nadzieję, że gdzieś po tym meczu z Olsztynem, że już ten walec rzeszowski gdzieś się potoczy i to myślę, to był dobry mecz do tego, żeby dalej, że tak powiem, się rozpędzić, ale taki jest sport, że nie zawsze jest łatwo i dzisiaj było bardzo pod górkę, bo to był bardzo ciężki mecz, ale wygraliśmy go i tutaj trzeba podkreślić charakter drużyny, bo dzisiaj po raz pierwszy w tym sezonie w końcówkach to my byliśmy górą, a nie przeciwnik i myślę, że to jest duży plus.
Ja powiem tylko, że wow, szalony mecz. Szalony mecz, wiele zwrotów akcji. W każdym secie przegrywaliśmy. Wydaje mi się, że w dwóch lub w trzech setach było 14-8 dla przeciwnika. Wygrywamy mecz 3-2. Super, że wracamy do gry z takich stanów, bo nie ukrywam, że nie było na boisku łatwo przy takim wyniku. Natomiast mega, mega cieszy postawa drużyny i to, że wróciliśmy i to zwycięstwo w tym momencie smakuje rewelacyjnie, bo pokazaliśmy charakter, pokazaliśmy, że możemy wracać i grać na naprawdę wysokim poziomie. Dalej musimy pracować nad tym, żeby tę serię niwelować punktowe. No natomiast ja jestem dumny i szczęśliwy, że dzisiaj wygraliśmy ten mecz, bo było okrutnie ciężko. Mamy taki zespół, że tak naprawdę kto nie wejdzie na boisko, to tak naprawdę może być tylko lepiej lub równo, więc każdy ciężko pracuje na treningach, żeby dostawać takie szanse.
Powtórzę jeszcze raz, że ja jestem dumny z całej drużyny, bo nie było łatwo. To był, myślę, że jeden z najtrudniejszych meczy dla nas w tym sezonie i mega to cieszy. Oby więcej wygranych, troszeczkę łatwiejszych, ale cieszy bardzo zdobycie tych dwóch punktów.
No co już można powiedzieć, no szkoda, no, że nie wyciągnęliśmy tego tak jak powinniśmy. No 15-10 w trzecim secie, w czwartym secie też mało brakowało, no szkoda, no. No tak naprawdę jest skończenie jednej piłki, no kurde, no 24-23 ucieka nam przyjęcie, no niestety tak czasem bywa. Przegraliśmy końcówkę i tyle. Myślę, że pierwsze dwa sety na pewno bardzo dobrze graliśmy. No, w drugim secie pojawił się problem, ale z niego wyszliśmy, dlatego też myślę, że trochę nas to bardzo podbuduje na przyszłość, bo jednak to jest doświadczenie. I tyle.